Kuku, a kuku, drogi Jacku.
A ja bym chciał odpowiedzieć po fińsku, bo dzisiaj będzie o fińskiej kulturze i powieści. I tak zastanawiam się, czy a kuku po fińsku brzmi na przykład ukaka albo jeszcze dziwniej, bo nie wiem, czy pamiętasz, fiński jest jednym z dwóch języków w Europie, obok węgierskiego, z tak zwanej grupy ugrofińskiej, czyli można jeszcze powiedzieć, że ugro pochodzi od słowa ugryźć.
Mm. Ugro.
Nie ugryziesz żadnego z tych języków w żaden sposób.
Ugryzłem.
A, no widzisz,
Umiem powiedzieć podwójny cheeseburger.
po węgiersku czy po fińsku?
Po fińsku.
A byłeś tam kiedyś?
Byłem w Helsinkach i okolicach.
A gdzie? A widzisz, a ja byłem na cudownym operowym festiwalu w Savonlinna, w Starym Zamku.
Mm.
I było to lat temu dwanaście czternaście. I w tym Savonlinna na ulicy trzy małe, cienkie paróweczki, którymi nie najadłby się nawet krasnoludek, kosztowały jedenaście euro i ja tego nigdy nie zapomnę.
Finlandia jest bardzo droga, zresztą jak wszystkie kraje nordyckie, ale zdziwiłem się, że nie jesteś arcy zaciekawiony, jak po fińsku jest podwójny cheeseburger.
A to znaczy, że nie brzmi na przykład double cheeseburger.
Tupla juusto hampurilainen.
A!
A sam hamburger to hampurilainen, z czego wnioskuję, że podwójny ser to tupla juusto.
Paweł, naprawdę zaimponowałeś mi, e, ale za to to ja, a nie ty, przeczytałem książkę fińskiego pisarza.
Daj spokój.
Tak jak się mówi Savonlinna na słynny festiwal operowy, tak pisarz nazywa się Paasilinna,
Dzień dobry Państwu. Pozdrawiam z Finlandii.
ponieważ pięćdziesięcioletni, dość ekscentryczny pastor dostaje na urodziny niedźwiadka. Ten niedźwiadek jest po wypadku, jego matka ginie, uważaj, na pierwszych stronach tej książki, e, zjadając miejscową kucharkę, która właśnie przygotowywała wiele dań na wesele jednego z bohaterów książki.
Mm?
E, I niestety nie zdążyła tego zrobić, a uchodziła za świetną kucharkę, która wszystkim pomagała.
Mhm.
I teraz nasz pastor dostaje tego niedźwiadka, który zmienia całkowicie jego życie. Jest to książeczka, troszkę taka książka, nie książeczka, troszkę taka, wiesz co, z czeskim poczuciem humoru, ja sobie myślę. Na przykład mały niedźwiadek wbiega do kościoła podczas kazań rzeczonego pastora ku uciesze a, wszystkich siedzących i nikomu to nie przeszkadza.
To lubię.
A potem budują mu specjalną gawrę, żeby mógł na, na zimę zasnąć. W tej gawrze nasz pastor nawiązuje romans Z panią, która przyjeżdża specjalnie, by obstawić niedźwiadka różnymi chipami i dowiedzieć się, jak też one się czują, te niedźwiadki, podczas zimowego snu.
Mhm.
Także bardzo śmieszna, pełna dziwacznych pomysłów gawenda tak naprawdę o ludziach i zwierzętach, w której jest też dużo tamtejszego jedzenia. I chciałem cię zapytać, jadłeś kiedyś niedźwiedzinę?
Nie. Nie przyszłoby mi nawet do głowy.
A ktoś, a u nas się nie je?
Nie spotkałem nigdy w życiu na żadnym ze stołów, które widziałem oczyma własnymi.
A może to jest tak, że się je, tylko nie można o tym głośno powiedzieć, bo nie wolno do nich strzelać.
Nie wiem, czy nie wolno strzelać do niedźwiedzi. Wiesz co, no, może przywodzić to skojarzenia chińskie, czyli festiwal psa, w sensie kulinarne traktowanie psiny, więc może jest i niedźwiedzina dostępna w jakichś regionach jako taki no, specjał, o którym im ciszej, tym lepiej.
W Finlandii się podobno właśnie je, i w Rosji, i na Syberii, ale na przykład w książce najsłynniejszej fińskiej powieści, mianowicie w książkach Tove Jansson o muminkach, muminki jedzą takie swojskie rzeczy, jakieś dżemy, zupy, prawda?
Tak, tak, tak.
Nie, nie jedzą niedźwiedziny.
Tak, ale mam inne skojarzenie z muminkami, dosyć okropne.
Ja, ja najpierw poprosiłbym twoich widzów, żeby może napisali do ciebie, co też jedzą muminki.
Chcesz?
Na pewno są wśród widzów fani serii książek Tove Jansson, bo ja to tak średnio pamiętam. A co, a co okropnego o muminkach?
Moja mama bardzo. Otóż wyobraźmy sobie sytuację, w której geniusze od marketingu wpadają na pomysł, żeby pieczarki sprzedawać jako mięso muminków. I jeżeli sobie to wyobrazisz, taka pieczarka,
To chyba sieroty.
przecież to wygląda jak właśnie brzuszek mamy muminka albo w ogóle pół muminka. I mu muminczyna to, to są pieczarki.
Muminczyna. Ach, ale ktoś to rzeczywiście wymyślił?
Tak gdzieś o tym czytałem, to nie jest mój autorski pomysł, choć chętnie bym się pod nim podpisał, ale to już ktoś wcześniej wpadł na to. Nie wiem, czy kiedykolwiek zastosowano to w praktyce, ale rozbawiło mnie to straszliwie, że po uświadomieniu sobie, że pieczarki to mięso muminków, patrzysz na tą książkę już zawsze inaczej.
Cudownie.
Mhm.
Ale ja sobie też myślę, że muminki nie mogłyby być, nie mogłyby reklamować jakiejkolwiek diety, bo przecież takie brzuchate stwory, to one musiały jeść dużo tych słodkich dżemów, tak jak sobie przypominam teraz, prawda?
Mhm. Owszem.
Natomiast nasza kucharka, a Włóczykij był chudy, ale nie był mała mi, nie wiem.
Włóczykij był chudy jak kij za to. A mała mi? W ogóle była cała mała i chuda też. I bardzo lubiłem, jak podchodziła do drzwi z napisem rekwizytornia i mówiła mmm.
Może tak.
Rekwizytornia! Co za zbójeckie nazwisko!
A ja byłem w Muzeum Muminków Tove Jansson i na wyjście można było kupić pocztówkę, do której jak na starej poczcie pani przylepiała, przyklejała, przy, przypieczętowywała pieczątkę z wizerunkiem Mumineczka.
No to tak jak trafisz do mm, również fińskiego świętego Mikołaja, to tam chodzi właśnie o bajer stempla, w sensie, że z Rovaniemi z Finlandii rozsyła się do dziś miliony kartek co roku i ten stempel i ta poczta to jest część magii. Chyba Finowie lubią stemple.
A widzisz, przypomniałem sobie, że kiedyś w naszych rozmowach jeszcze podcastowych dotknęliśmy pieczeni czy gulaszu z renifera, więc skoro z renifera, to pewnie z niedźwiedzia też, tak sobie myślę.
Było. No jak ktoś musi, to niech zjada niedźwiedzinę.
A ja mam dla ciebie teraz coś do przeczytania.
Proszę.
Od słowa te jej cudowne wędzone sielawy. Otóż wracamy do wspomnienia o kucharce, którą uważasz znajdują bohaterowie tej książki zwęgloną w pysku niedźwiedzicy.
Na której to stronie jest, bo nie spojrzę.
Na dole tam e, od słowa...
Pokażę. Hmm?
Może trzy ostatnie słowa, te, te jej cudowne.
No. O, świetnie.
Dobrze.
Nic nie szkodzi, że tu lampa spadła, bo i tak jej blask państwa nie olśniewał.
Oczywiście, zaraz
<clears throat> Te jej cudowne wędzone sielawy, te jej łososie w cieście francuskim, te jej pasztety ze szczupaka, nie mówiąc już o solonych śledziach i pieczonych leszczach. Takimi cudami kucharka okolicznościowa Astrid Sahari przez trzydzieści lat rozpieszczała bawiących się parafian. Niczym prawdziwa uczennica Jezusa wybornie radziła sobie również z pieczywem. Nikt nie piekł lepszych chlebów żytnich, chlebków tureckich, placków jęczmiennych i bagietek. Nikt nie robił lepszych sucharów. Lecz nie samym chlebem człowiek żyje. Nasza ukochana nieboszczka nie miała sobie równych, gdy zabierała się do przyrządzania potraw z mięsa. Te dopiero były prawdziwym dziełem Bożym. Przewielebny Huuskonen z nabożeństwem wyliczał najwspanialsze dary ze stołu kucharki okolicznościowej Astrid Sahari. Wspomnijmy choćby jej baranie udźce, czy długo duszone w piecu szynki. Tyle?
jeszcze kawałek.
A co powiecie na te wyborne salcesony i rolady wieprzowe albo pieczone pardwy, piersi bażanta, cynaderki na tłuszczu, suszone łopatki renifera, nie mówiąc już o jej słynnych w całej Finlandii pasztecikach z łosia.
O, i tu cię chciałem. Łopatki renifera?
No łopatka, jak wieprzowa, i pardwy.
No widzisz. A pardwy to co?
To takie ptactwo dzikie.
A kuku toja pardwa.
Masz kuropatwy, pardwy. Hanna Szymanderska opowiadała o pardwach niejednokrotnie w swoich publikacjach.
Czyli nie są to fińskie kury.
Pardwa? Nie, to polska nazwa. Nie wiem, jak jest po fińsku pardwa, ale zaraz sprawdzę.
Hyvää huomenta, se olen minä, Metsäkana.
A widzisz, ta książka jest zresztą przecudownie, jak słyszałeś sam czytając, przetłumaczona przez naszego najwybitniejszego tłumacza od literatury fińskiej, chyba monopolisty w tej chwili, Sebastiana Musielaka,
Mm. Od razu słychać, że to jest Musielak.
bo od razu słychać, że to jest pięknym opowiedziane językiem, a jak wiemy, sam jesteś na tym punkcie uwrażliwiony, dobrze opowiedziana gawenda musi być opowiedziana pięknym językiem, nawet jeżeli chcieliśmy dzisiaj zachęcić Państwa do zjedzenia łopatki z niedźwiedzia.
Absolutnie. Dziękuję Ci, Jacku.